Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z openingów twitchowych, tak, tych skrzynek społeczności, które cały czas mnie zawodzą. Czy dzisiaj będzie ten dzień, w którym otrzymamy ósemkowego skina? Pewnie, że nie. Ale cóż, przejdźmy do tego co zawsze. Tak, z tych początkowych skrzynek to chyba już się przyzwyczailiśmy do standardu, gdzie wypada po prostu badziew i badziew. Także one to są tylko takim zapychaczem chyba wizualnym, żeby, nie wiem, wydłużyć drogę do złotej skrzynki, ale przy tym pokazywać, że ty masz, coś dostajesz tutaj. No i kończy się to w ten sposób, że dostajemy tylko emotki zwycięstwa i to coś, co już dostajemy chyba piąty raz, czyli czapkę nawigatora. A jakby ktoś jeszcze nie miał, to wystarczy po prostu podstawowe skrzynki otwierać. Także całe nic i tutaj będzie z tego parę tokenów dosłownie. A jak wiemy, potrzebujemy tysiąc tych tokenów, żeby sobie po prostu kupić takiego skina. Więc <laughs> jeszcze trochę. Dobra. Skrzynka czerwona pięć jeden. Uwaga, uwaga. I wypadła nam czapka z piórkiem. Tak, super, podoba mi się. Tylko że jest taki problem, że dokładnie taką czapkę już mam. I do tego pięć tokenów, czyli można powiedzieć zawsze troszkę bliżej, ale i tak daleko. Zobaczcie, widzicie tą czapeczkę właśnie w tym momencie noszę, także cóż, to są chyba dwa najczęstsze skiny, które znajdziecie w tych skrzynkach. Dosłownie co tydzień przynajmniej jednego z nich dostaję. Dobra, dalej, skrzynka sześć jeden. O, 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 okej. Ten jest ładny. Ten konik jest naprawdę ładny. Eee, coś nowego dostałem. O, w końcu, bo już cały czas tylko wyskakiwało, że to już mam. No i zobaczcie, on jest warty osiemset tokenów. No i dodatkowo jeszcze dziesięć tutaj dostałem. Także no nie najgorzej. I to jest do Riding Horse. Hmm. Okej. To może sobie go od razu przypiszemy. No zobaczcie, jakiego skina teraz biedackiego mam. A, to taki mały upgrade, co? <laughs> No, tamten trochę wygłodzony. Dobra, nie no, to fajnie. Tutaj akurat spoko, że coś takiego dostaliśmy. No jeszcze miałem niby takiego, no ale to chyba też z tych skrzynek. Ale taki i jednorożec, tu jeszcze taki mroczny.
Hmm? Całkiem spoko. Nie, no dobra. Tutaj akurat jestem zadowolony. A teraz, uwaga, uwaga. Ach, nie, takiego wała jak Polska cała, że dostanę te ósemkowe skiny. Never, ever, kurde. Zobaczcie, to jest znowu ta czapka, która łączy się z brodą dosłownie. Tylko tutaj taka mała przerwa widoczna jest. I sobie ją dodamy, ale na pewno jej używać nie będziemy. I mamy jeszcze jakiś takich... Tak, to jest jakiś habit mnicha. Dosłownie. Czy my coś takiego mamy? No teraz tak. Monk's Robe. No, czyli taka szata mnicha po prostu. No dobra, to w sumie tyle. Jeśli chodzi o te skiny, czyli coś nowego dzisiaj zdobyliśmy i fajnie, siódemkowy skin do konika, który nawet mi się podoba. Także nie było tak źle, chociaż jak pamiętacie, ósemkowe skiny hmm, daleko poza naszym zasięgiem. Czyli uwaga, uwaga, przybliżyłem się dzisiaj o trzydzieści sześć tokenów do, tak, do tego wielkiego momentu, w którym będę mógł kupić sobie skina za tysiąc. Gdzie to było? O, tutaj. Widzicie? Jeden tysiąc tokenów potrzebny jest, a my dostaliśmy dzisiaj to za osiemset. Nie wiem, czy taki w ogóle skin był kiedykolwiek tradowalny. Możemy zobaczyć. Jeśli się okaże, że dostałem coś fajnego. On będzie siódemkowy? Hmm. No jedyny skin, który jest tradowalny, to jest ten. Także podejrzewam, że nie był tradowalny, jest jedynie do zdobycia właśnie za te żetony. No także nasze konto tam niezbyt zyskało. No cóż, co mam wam powiedzieć. To by było na tyle dzisiaj. Także możemy jeszcze sobie zerknąć, ile te pierdoły są warte. O tak, cyk, dwa tysiące silvera, cyk, trzy, niecałe trzy tysiące silvera. Dobra, także przypominam, że Twitch dropy są tylko dla tych, którzy są spragnieni skinów, darmowych skinów i niczego więcej, bo nic więcej tutaj nie otrzymacie. Także jak ktoś bardzo chce mieć ósemkowego skina, polujcie, polujcie. Mam nadzieję, że ktoś też jeszcze nie dropnął i też co tydzień patrzy, jak ja się męczę. <laughs> Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live.